W dzisiejszych czasach zarówno recepcjoniści, asystenci, jak i sekretarki, sekretarze podejmują decyzje, ważkie decyzje biznesowe. Kogo przepuścić, kogo nie. Jak zaanonsować, co opowiedzieć. Czy to jest w gestii tych stanowisk? Czemu sobie na to pozwalają? Samowola? Nie sądzę. Pani Żaneta Borkowska, dyrektor zarządzająca innowacyjnej firmy badawczej, wpadła na genialny pomysł. Postanowiła wprowadzić bardzo dobry produkt na rynek, ale potrzebowała do tego partnera. Jakąś firmę, z którą razem będą mogli to przedsięwzięcie zrealizować. Wybrała sobie do współpracy jedną z wiodących marek na rynku i skontaktowała się z panią prezes tej firmy. Dzwoni i mówi: poproszę o połączenie z panią Anną Jabłczyńską. A czy była pani umówiona? Pyta sekretarka lub asystentka. Nie, nie byłam, ale dzwonię, aby się umówić. No wie pani, u nas są takie zasady, że trzeba się zapowiedzieć. Czy możemy zatem potraktować ten telefon jako zapowiedź? Respektuję zasady panujące w państwa firmie. W związku z tym proszę powiedzieć, na kiedy może pani zapowiedzieć moją rozmowę z panią prezes. No wie pani, ja wcale nie wiem, czy pani prezes będzie chciała z panią rozmawiać. Rozumiem, że pani nie wie, ale dajmy szansę pani prezes. Niech ona sama tę decyzję podejmie. A w jakiej sprawie pani dzwoni? Z przyjemnością opisałabym pani całą sytuację, ale potrzebuję na to co najmniej godzinę. Pozwoli pani, że skrócę swoją wypowiedź. I w kilkunastu słowach opowiedziała, czego zamysł jej dotyczy. Pani sekretarka lub asystentka była bardzo zaciekawiona tematem i pogłębiała, pogłębiała, pogłębiała rozmowę, zadając bardzo wiele pytań. Po kilkunastu minutach rozmowy pani dyrektor pyta, kiedy zatem mogę do pani zadzwonić? Czy pani do mnie zadzwoni? Proszę powiedzieć, jakie są pani oczekiwania. No wie pani, niech spróbuje pani zadzwonić jutro. Pani Żaneta mówi, dobrze, zadzwonię jutro, a w jakich godzinach najlepiej? No w takich i w takich. Pani Żaneta dzwoni następnego dnia w umówionych godzinach. Nikt nie odbiera telefonu. Dzwoni po godzinie, odbiera pani asystentka czy sekretarka i przypomina pani Żaneta swoją osobę i sytuację wczorajszej konwersacji. Na co słyszy głos w słuchawce? Nie miałam możliwości porozmawiać z szefową, ponieważ była bardzo zajęta. I cisza.
Pani Żaneta mówi, co w związku z tym? Kiedy będzie pani miała szansę przedstawić moją osobę i temat, w jakim się do pani prezes zwracam? Proszę spróbować jutro po 15. Jutro po 15 pani Żaneta dzwoni. Niestety pani asystentki nie ma. Odbiera ktoś telefon i mówi, pani asystentka będzie dopiero jutro, bo dzisiaj już wyszła z pracy. Pani Żaneta uzbroiła się w cierpliwość, dzwoni kolejnego dnia i radośnie pani asystentka oznajmia. Pani prezes nie będzie chciała z panią rozmawiać. Nie ma na to czasu. Osób takich jak pani zwraca się do nas bardzo wiele. A czy przedstawiła pani temat, z jakim się chce do pani prezes zwrócić? Napomknęłam. Moi drodzy, w pani Żanecie krew zawrzała. I mała przerwa. Subskrybuj mój kanał. Bardzo będzie mi miło mieć Ciebie wśród moich subskrybentów. Wracając do rozpoczętego wątku. Co to znaczy napomknęłam? Powiedziałam, że dzwoniła jakaś pani? Powiedziałam, że dzwoniła pani Żaneta w sprawie takiej i takiej? Czy powiedziałam, że pani dyrektor firmy badawczej innowacyjnej takiej i takiej dzwoni w takim i takim temacie? Czy powiedziała, że pani dyrektor zarządzająca innowacyjnej firmy wymyśliła genialny pomysł, który chciałaby, aby wprowadzić na rynek, ponieważ dla obydwu stron będzie niezwykle ciekawy i korzystny? Czy tylko nadmieniła, jakaś baba się dobija? Co to znaczy nadmieniłam? Krew w pani Żanecie zawrzała dlatego, że gdyby sekretarka, tudzież asystentka, odbierając telefon, tylko usłyszała imię i nazwisko, mogłaby nadmienić. Ale ciągnęła ją za język, dopytując o detale tej konwersacji przyszłej, dopytując o wszelkie informacje, które sobie niby notowała, po to, aby móc dogłębnie przedstawić pani prezes sytuację. Więc jeśli zbiera informacje, aby dogłębnie zapowiedzieć kontrahenta, partnera, interlokutora, a rzuca tylko krótkie słowo napomknęłam, to co taka pani dyrektor sobie może myśleć? Czy naprawdę coś powiedziała pani prezes, czy nic nie powiedziała, a to jest zwykły excuse? No właśnie, moi drodzy, co to jest napomknęłam? Napomknęłam jest brakiem szacunku dla drugiej strony. No wie pani, ale ja nie wiem, czy pani prezes będzie chciała z panią rozmawiać. Tak wiele ludzi z różnymi sprawami się do niej zwraca. Moi drodzy, pani asystentka rządzi. Pani sekretarka rządzi.
To ona podejmuje decyzję. Z góry zakładając, że temat, z jakim zwraca się pani Żaneta, nie będzie ciekawy. Moi drodzy, nie bądźmy tak krótkowzroczni. W dzisiejszych czasach zarówno recepcjoniści, asystenci, jak i sekretarki, sekretarze podejmują decyzje, ważkie decyzje biznesowe. Kogo przepuścić, kogo nie. Jak zaanonsować, co opowiedzieć. Czy to jest w gestii tych stanowisk? Czemu sobie na to pozwalają? Samowola? Nie sądzę. Myślę, że jest z góry przyzwolenie przełożonych na to, aby byli niezwykle samodzielni. Powiedziałam myślę, więc się mogę mylić. Napiszcie w komentarzach, jak jest w Waszych firmach. Czy naprawdę decyzje dotyczące tego, kogo przepuszczę do szefowej, a kogo nie, podejmuje recepcja, sekretariat? Rozumiem, że decydenci są mocno przepracowani, ale jeśli mówią nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie dla świata, to zamykają się w kubiku tego, co robią. Nie są otwarci na nowości, na to, co los niesie. A są osoby, firmy, które ciągle coś wymyślają. Powstają nowe, lepsze, wyższe standardy. Jeśli się o nich nie dowiemy, nie będziemy mogli z nich skorzystać. Zatem jeśli recepcja, sekretariat czy asystentura podejmuje ważkie decyzje o współpracy na bardzo wysokim poziomie, to strzela firmie w kolano, bo te stanowiska nie mają tak wysokich kompetencji. Więc wyraz nadmieniłam, napomknęłam oznacza taki niezwykły, niezwykły skrót myślowy, że aż boli. Pani Żaneta się zdenerwowała, żachnęła i pomyślała sobie, okej, więcej Wam nie dam szansy, ponieważ jeśli pozwalacie temu szczeblowi decyzyjnemu podejmować tak ważkie decyzje, to ja nie chcę z Wami współpracować. Idę zatem do Waszej konkurencji. Bardzo chciałam Was, bo ceniłam tę markę, ale to mi pokazuje, że byłam w błędzie. Więc moi drodzy, zastanówmy się każdorazowo, czy chcemy wszystkim powiedzieć idź sobie, zanim posłuchamy, co mają do powiedzenia, czy też, co rekomenduję, podejmijmy decyzję, czy chcemy z kimś rozmawiać, pogłębiać wiedzę, czy nawiązywać współpracę wtedy, kiedy usłyszymy, co mają nam do zaoferowania. Nie mówmy wyślij maila, nie mówmy idź sobie. Opracujmy takie procedury i procesy, które pozwolą nam w krótkim czasie usłyszeć decydenta, usłyszeć tego kogoś, kto chce z nami rozmawiać. Bo jak świat światem, dziś kupujemy, jutro sprzedajemy, a za chwilę będzie odwrotnie. Mamy potrzebę współpracować z innymi. Nie bądźmy zatem tak bardzo zadufani w sobie, myśląc, że do nas świat należy.
Dzisiaj tak, pani asystentka rządzi, ale jutro jej pani prezes powie: kochana, weź załatw mi spotkanie z tym i z tym prezesem. A może się okazać, że tam będą jeszcze gorsze procedury i pani asystentka nie będzie miała szansy swojej przełożonej umówić. Nie do wszystkich mamy telefony komórkowe, nie wszystkich znamy, ale z wieloma nawiązać współpracę chcemy, a ta pani prezes zapewne już dzisiaj ciśnie handlowców o jeszcze lepsze wyniki. Skąd one się wezmą? Ze współpracy z nowymi potencjalnymi klientami. A skąd te współprace się wezmą? Jeśli ktoś zechce ich wysłuchać. Dobrych decyzji Wam życzę, bo to, co siejemy, to zbierzemy. Zapraszam na mojego bloga. Darmowa baza wiedzy stoi dla Ciebie otworem. Na mojej stronie marlenaskiba.com.pl, zakładka blog, to wszystko się znajduje. Ale jest też zakładka sklep. Są kursy online, są e-booki, ale także mentoring i doradztwo biznesowe. I możesz zaprosić mnie do swojej firmy na prelekcję. Przeczytaj, wybierz sobie to, co chcesz i komentuj filmy, które nagrywam, przekazując mi swoje opinie na temat wątku, który w danym odcinku poruszam. I obserwuj mnie na Instagramie. Będzie mi bardzo miło spotykać się z Tobą codziennie. Do zobaczenia. Bądźmy w kontakcie i naciśnij dzwoneczek, żeby na tym kanale na YouTube powiadomienia do Ciebie przychodziły w czasie rzeczywistym. Pilnujmy wyrazów, bo wyraz naprawdę ma znaczenie. Bądźmy wrażliwi na wypowiadane słowa, bo one naprawdę rysują naszą rzeczywistość. I słuchajcie tego, co inni do Was mówią. Napomknąłem, napomknęłam, to nie jest kwiecista opowieść. A czasami warto poświęcić trochę więcej czasu, aby clue przekazać, aby zbriefować. Gdyby ktoś powiedział zbriefowałem, to znaczy, że opowiedziałem najważniejsze, najistotniejsze rzeczy. Napomknąłem, nadmieniłam. Cóż to oznacza? Pilnujmy wyrazów, bo one tak naprawdę opisują naszą rzeczywistość i wpływają na kolejne kroki naszego działania. Określajcie, kiedy oczekujecie jednego zdania, a kiedy całej historii. Pozwoli Wam to lepiej zarządzać obszarem, w którym pracujecie.